Cześć, tutaj Jasioxu. Dzisiaj będziemy grać w TeamFortress. Jest u mnie kolega Max, przedstaw się.
Siema, jestem Maxior. W miarę dobrze gram chyba w TeamFortress.
Tak, będziemy grać dzisiaj w TF-a.
Ogólnie Jasioxowi pokazałem tą grę i...
No.
O, jest. Opowiadaj.
To pokażę wam w tym odcinku, w następnym już będziemy tak grać normalnie, a w tym wam przedstawię wszystko, będę wam pokazywał od pierwszej do ostatniej klasy.
No, co życie będzie grał?
No to
Na początku Scout.
pokażę, jakie mam.
Ja gram niestety w przeciwnej drużynie.
No tak, bo nie ma miejsca w tej.
Niestety się nie dobraliśmy za bardzo.
No to skał. Jest on najszybszy. Już w mojej drużynie.
Potrafi wykonywać podwójne skoki.
Tak, podwójny skok. Ma takie bronie, ma... Potem jak znajdziecie, bo tutaj się znajduje, w tej grze znajduje się bronie, to jak znajdziecie, to będziecie mieli jakieś lepsze rzeczy dla niego.
O, zdjęli mnie. Dobra, też zagram scouta.
Ja na razie mam początkowe, bo ja dla skauta nic nie znalazłem, ale dla innych znalazłem.
Czekaj, spotkamy się w rurze. Spotkamy się w rurze i ja zademonstruję moje broń, bo ja mam w miarę fajne. Czekaj, tylko wezmę sobie Browning.
No to tak, ma takie coś, co strzela, ma takie coś, co strzela, ma takie coś, co wali.
To jest kij, czekaj. Idźmy do kanałów. Okej?
O, dobra.
Spotkamy się w kanałach. Tu są kanały. W twoich kanałach.
Spokojnie. I będę wam pokazywał każdą klasę.
O, kanał. Ja jestem scoutem, jakby co. Ja mam świętą makrelę, skrzydłowego i Browninga.
Tutaj?
No i idź do swojej bazy. Bum!
O! <gasps>
Siema! Dobra.
No tak, to jest Max.
To jestem ja. Uwaga. Fuck. To ty?
Tak, to.
O, no nie.
Mamy sojusz. <laughs>
Ja nie wiem, który to ty! A!
Ja to Jasio. Ała! Prawie mnie.
Dobra, ej, zdjąłem go. Hurra! Dobra, no teraz spokojnie możemy zademonstrować. To jest święta makrela, to co trzymam w ręce, widzicie, to jest taka rybka. To jest skrzydłowy, bardzo fajna broń, bardzo ją lubię. Chyba najlepszy pistolecik do skauta, a to jest Browning Babyface'a,
No.
który po prostu można nim robić potrójne skoki i no i...
Tak? Potrójne?
Chyba tak, już nie wiem, bo czytałem coś tam, że można.
Pokaż ją, zatrzymaj się.
Czekaj, nie, chyba się nie da. To się da chyba z tym. Z czymś do walki wręcz, ale nie wiem z czym. Uważaj, uważaj. Nie mnie. Ja to jestem ten normalny scout. Ten bez ubranek. Ła! Jakiś Rumun.
Zdjął cię? To ja, ej!
Sorry.
Ej! No co robisz? Nubie, za chwilę cię zdejmę i już nie będziesz miał tak miło. Dobra, już Great Kali cię zdejmie. Lol.
A to nuby.
To ja mam.
Dobra, bo już tak dużo czasu poszło na skauta. O, buciki znalazłem.
Kanonierki. No, bardzo fajne.
No i tak się znajduje właśnie rzecz. <laughs> No jak zginiecie, to wam się może tam pokazać. No to teraz żołnierz.
Teraz żołnierz. Weź sobie te kanonierki.
No dobra.
Do żołnierza.
Edytuj ekwipunek.
Sola. Kanonierki jeszcze. Ja mam sztandar chwały.
Nie wiem, co one robią, no ale zaraz.
Dobra, czekaj, jestem jakiś noob. Za chwilę go zdejmę.
Czekaj, mam te kanonierki, czy nie?
Wow!
Mam.
Co za koksu.
Dobra, już tutaj macie tam na górze napisany czas, ile sekund wam zostało do wejścia do gry. Odrodzenie za... Dobra. I żołnierz ma bazukę.
Dobra, ja będę żołnierzem. Ja mam lepsze bronie, także pokażę wam.
I tutaj pomiędzy...
Spotkajmy się znowu w...
Dobra. Pomiędzy tu ma do walki wręcz, bo każdy ma do walki wręcz coś. I pomiędzy bazuką na samym początku, jak dopiero zaczynacie grać i nic nie znajdziecie, to pomiędzy bazuką a tą, to macie shotguna. Tak? Tak.
Tak. Dobra, ja tu zdjąłem jakiegoś nooba, który nie ogarnia Team Fortressa.
Out.
Ła! Dobra, ej, idź do naszej bazy.
No i żołnierz jest ogólnie mocny. O, zabiłem go.
Najlepsza broń to jest chyba czarna skrzynka albo wyszymaczka Krów 5000. Bardzo też fajna broń.
No, też fajne. No i widzicie, te są...
Dobra, Sioksu, ty nie mów. Chodź do kanałów.
Czekaj, po co?
No, żebym ja pokazał fajne bronie.
Kolejna klasa. Pyro.
Dobra, pyro to ja kokrzę pyro.
No to tak, Pyro to on ogólnie ma palnik ognia i
Miotacz ognia.
miotacz ognia, przepraszam. I ma... Co tam? Do walki wręcz co na początku ma Pyro?
Taką siekierę. Tak mi się przynajmniej zdaje. Bo ja dawno nie miałem.
Tak, taką siekierę ma.
Ja mam lewarek, tak.
Strażacką, nie?
Ja mam lewarek.
Ja też mam lewarek i shotguna, nie? Nie wiem, ty może masz coś lepszego. Ja mam lewarek.
No ja mam.
I tutaj, i tą będziecie mieli na początku. Oprócz lewarka, który ja znalazłem, zamiast lewarka będziecie mieli siekierę. No to on ogólnie ogniem. Shotgun to.
Albo możesz pokazywać w wszystkich klasach bronie, które są na początku.
I to.
To było chyba najlepiej. Mi się przynajmniej zdaje. Dobra, ja tam cisnę tyle.
No i tak właśnie spaliłem skauta. No jeszcze nie, ale już go spalę.
Najdłużej będziesz grał Engiem. To jest pewne, także musisz się pospieszyć.
No.
Engiem tylko oprowadź, bo Engiem się bardzo długo gra i to...
No, Engiem się długo gra, bo tam się buduje, nim działa. Potem wam zademonstruję, teraz nie będę wam wszystkiego zdradzał.
W następnym odcinku.
Tak, w następnym odcinku będziemy koksić engami, chociaż ja i tak... Okej. Ale ja najbardziej lubię snajpera, którego zaraz wam pokażę. I Pyro przeciwko Pyro.
What does the fox say?
Ja zginąłem. <laughs> Nawzajem żeśmy się zabili.
<laughs>
Aha, to byłeś ty!
No?
<laughs> Okej.
Ja też nie wiedziałem, że to ty. Dobra, teraz dawaj.
Okej, nawzajem.
Jedziemy demo. Demo man bardzo.
Kto jest kolejny? Demoman.
Dobra, Demomanem to ty masz koksiarskie bronie, także...
Tak, ja mam dobre bronie. Budki Alibaby. Lepsze jest oczywiście to.
Weź note.
To macie na początku, tą broń macie na początku, ale najlepsza, którą ja mam, to jest ta.
Granatnik.
Tarcza jest dobra, ale wy na początku macie takie, które się przyklejają i
No tarcza szarży. Szarża to jest takie bardzo fajne coś i ogólnie.
jak tym szczelicie, to to się gdzieś przylepia i jak naciśniecie prawy, to potem wybucha. Ja mam tą tarczę, która mnie jeszcze przyspiesza i tutaj macie taką butelkę do walenia, a ja mam ją.
To jest tarcza szarży. Pokaż szarżę.
No tak, pokażę. Okej. Już czekam, aż się pojawię za 5, 4, 3, 2, 1. Okej.
Wow!
No i to jak szczelę, to wybucha od razu. Tarczy nie mam w ręce. No to jest mocne. Tarczy nie mam w ręce, ale jak mam tą tarczę ogólnie w ekwipunku, to jak nacisnę prawy, to ona mnie przyspiesza i jeszcze mogę mocniej walić wtedy, nie? I tak co jakiś czas tam macie napisane obok punktów macie napisane szarża i tam się ładuje, nie? I potem możecie przyspieszać i mocniej walić, ale heavy mnie teraz zdejmie pewnie.
Kurde, bomba.
Jeszcze nie. No to jeszcze. Heavy gin. Heavy gin! Dobra, on jest silniejszy. No.
Mogłeś szarżę zrobić.
Ale nie miałem.
Ale heavy masz. Bo heavy'ego masz na refrenie.
Heavy. Heavy to jest gruby, tak większość na niego mówi. Bo jest on gruby.
I tak się nazywa po prostu w TF-ie.
No, ma on dużo, dużo HP, czyli życia ma dużo. Ma mocne bronie. Teraz wam pokażę jego EQ.
Edytuję ekwipunek, to tak. To macie zawsze na początku, ja tu nic nie znalazłem. Pięści też macie na początku. I to.
Stek z bizona to jest bardzo fajne, jeszcze rodzinny to.
I na początku macie szczelbę. Ja znalazłem jeszcze takie coś, rodzinny interes. To jest lepsze od tego, ale to jest najlepsze.
No bo ja
Zaraz wam to zademonstruję.
gramy też taką grę jak WWE WTK 14.
<laughs> No i patrz. Jak zjecie tego O nie rzucaj!
I teraz się śmiejemy, że to jest taki gracz z tego.
Patrzcie, biorę to, jem to. I teraz zostaje takie mocne coś, że jak kogoś przywalę, to on od razu zginie i odleci chyba na kilometr.
O nie.
No i to jest bardzo mocne.
No.
<laughs>
Pewnie jak w 90% jak się tym trafi, to gościu ginie.
No. No teraz akurat nie zginął, bo ma tą tarczę. Był, co pokazywałem wcześniej. Mniejsza z tym.
No dobra,
Inżynier.
ja będę medykiem.
Inżynier. Co inżynier? Inżynier. Co inżynier? Inżynier.
Wygraliście.
Ma to. Ma to. To macie na początku szczelbę.
Ja gram ogólnie samosądem.
Ja mam Thompson 6000.
Ja ogólnie gram zawsze samosądem, czyli to ma co ma Jasioxu. Ale to z Thompsonem.
Pistolet. To pistolet. Klucz. To kluczem tam się robi.
Klucz, który mi się przynosi.
I to, i to, i to jest takie coś. Chyba nie zdążę wam w tym odcinku pokazać wszystkich klas, a więc ja tylko zademonstruję, no, jak się buduje, naciskacie jedynkę i stawiacie, ale możecie tylko poza bazą i tam możecie stawiać jeszcze inne rzeczy, żeby szybko zdążyć. Medyk to ma piłę, którą może tam ciachać, ma to, co może strzelać i ma to, czym może leczyć innego gracza. Teraz nie mogę leczyć, bo nie mam nikogo przed sobą. Kolejna klasa to snajper, którego ja najbardziej lubię. Snajper to ma snajperkę, ale pokażę wam szybko jego ekwipunek, żeby zdążyć. To wy na początku będziecie mieli zwykłą snajperkę, zabawkę zawodowca, to już znalazłem i łowcę też znalazłem. To jest...
Jeszcze jest.
<laughs> O, tego to mam dużo. Tutaj
Bo coś się ostatnio znalazłem jak na twoim koncie.
PM to jest takie coś, no taki karabinek taki.
Karabinek po prostu, ale bardzo słaby.
A ja mam to i dzięki temu to spaj mnie tak nożem od tyłu nie zajmie. I tutaj macie na początku to, ja mam już lepsze. Szybko, szybko, żeby zdążyć i ostatni spaj. No na spaja to trzeba jakąś minutkę poświęcić. Możecie wybierać, w kogo chcecie się zmienić. Na przykład losowo. Nie wiem jaki numerek, wziąłem czwórkę, okej.
Musicie mieć nóż. Jak macie nóż, to możecie kogoś od tyłu tak zadźgać. I jak użyjecie tego noża, to ten. Jak naciśniecie prawy przycisk myszy, to wtedy znikacie i tam macie taki zegarek pokazany i jak na tym zegarku się...
Wow, motherfucker. Wow. Doktor Oetker. <laughs> Doktor Oetker mnie zabił.
<laughs> No i jak wam się skończy, to już się pojawiacie, już nie jesteście niewidzialni.
I Kaszka Gerber. Dobra. Kończymy chyba dziś.
Możecie sobie dać losową i wam samo wylosuje. A jak się zmienicie poza bazą, to wtedy zginiecie.
To giniecie. Niestety.
Także Max, chodź do bazy, bo już musimy kończyć. W następnym odcinku...
Jakiej bazy? Przecież ja nie jestem z tobą.
No dobra, ty się tylko pożegnaj, tak słownie.
Dobra, nara. Było fajnie, chyba wierzę, że wam się podobało. Czekajcie na następny odcinek, który wpadnie razem chyba z tym na YouTube.
No. No. Nie, bo nie mogę dwóch w jeden dzień, ale nieważne. Kiedyś tam wpadnie.
No to
<laughs>
następny odcinek na pewno będzie. No.
No.
Nara, cześć.
No to my się żegnamy.
Nara, cześć.
Cześć.